Dobra, jadę.
Bo nam zaraz kapę, tą bazę skapują.
Właśnie spróbuję coś z tym zrobić. Ale gościa nie widzę.
Nie widzisz? O kurde. Masz, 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 masz. Musisz trafić. Nawet w gąskę. Dobra, jest dobrze.
Musiałem go zabić. E B R zaraz mnie zabije.
Nie no, nie zabiję chyba. Albo przyceluję tam na ciebie.
Boże, on robi wjazd. O! E B R. Po prostu E B R.
Dobra, ładnie.
Dziękuję.
Siedem fragów mam! What the fuck? <laughs> Teraz się patrzę i siedem fragów. Ej, robimy rekord I S M siedem. Teraz nie zwalić tego. I będzie dobrze. Nie! Nie! Dajcie mi tego kunzę. Gdzie jesteś, kunzer? Panzer. Dawaj tu. Ziomek. A ja dopiero teraz się patrzę, siedem fragów nastukałem. A ja chcę...
E, Giesor, Giesor jest atakowany.
To dobrze, niech będzie atakowany. Kurde, cofaj się! Cofaj! Nie atakuj go! Kunzer!
Giesorem się bije.
Kunzer! Kunzer!
Giesor nie strzela!
Cofnij! Cofnij!
Giesor nie strzela!
Jest dobrze!
Jest, Giesor mi...
Jedziemy po ósmego fraga!
<laughs> Giesor nie trafia!
Jedziemy! Jedziemy! Lecimy! Jest!
Celuję, celuję, Giesor!
Jedziemy! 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 Ósmy frag! Ósmy!
Giesor nie żyje!
Mamy to! Mamy to!
Co jest?
Polacy, mamy to!
Co jest?
pięć tysięcy damage'a!
Co jest?
osiem fragów! osiemdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent biegłości! To się nazywa bitwa, panowie. Kurde, dawno takiej bitwy nie miałem. osiem fragów nastukałem. Ja to zadowolony jestem.
Wylew tego Giesora! Wylew tego Giesora był świetny.
Nie, nastukałem! Dwie biegłości mam! Nastukałem, na ślepo coś trafiłem. Mamy dwie biegłości! To jest bitwa dwie biegłości! Dwie... osiem fragów, pięć tysięcy damage'a. Cudowna bitwa. No oczywiście, że podnieta. Takiej bitwy dawno nie miałem. To jeszcze, to jest bitwa na dwie biegłości. Emeczka wleciała. Kurde. Ja to zadowolony jestem. Mogę iść spać.